Witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szymon, a dzisiaj gramy znowu sobie w C S A. Co strzelasz? I mam nadzieję, że wygram. Żebym wygrał, widzę, łapa w górę oraz subik. Oraz subik. Yy. No wychylisz tam. Śmiesznie by było, jakby wychylił tak fajnie. Dobra. Mm. Bierzemy się, widzę, za robota, widać, że tam nikogo nie ma, to sobie. Asa. O Boże, tam jest typek. O, z tyłu mnie zrobił. No widzowie, ale to jest tak, tylko rozgrzewka, więc to sobie. Aha, bo się mecz rozpoczął, okej. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Napiszcie, jakie są u-, wasze ulubione granaty, ale dla mnie te trzy. Ale jeszcze ten dymny jest do-, fajny, no. Ten, ten dymny jest w miarę gi-, git. O, nie chcę sam zostać, bo jak sam zostanę, to... O, nawet nie wiem, skąd mnie zabili. Nieźle. Ale dobrze nas za-, zaszli, to było widać. Siedmiu. No, nieźle, nieźle. S S G mogę sobie kupić, to kupuję. Niezła broń. O, właśnie już miałem do niego strzelać, ale on szyb-, szybszy był. Już, pa, miałem nacelowane na niego, widzowie. Ale, no niestety zabił mnie. Ej, demon.
Eee, no. Patryk. Patryk? Ładne ma malowanie demki. To trzeba przyznać. Znaczy, czy ten kto woli, tak, ale dla mnie fajne. Ajajaj. No widzowie, nie powiodło się. Właśnie ten na górze mnie zabił, ja to widziałem nawet, ale ten Bartik. Ej, ale widzowie, zauważcie, że jak zawsze ja nagrywam, muszę przegrywać, a jak nie nagrywam, zawsze wygrywam. To jest takie nie... No fajnie! No. Nie chcę, żeby mnie zabili. O Boże! Nawet nie wiedziałem, że jest u mnie na plecach. Myślałem, że ktoś tam jeszcze jest, a wszyscy że zeszli. Ja sam zostałem. Skąd już moje A W P? No, nie, nie powiodło się, widzowie. Nie powiodło. Ty też mam A W P, ale nie opłaca się. Jak dla mnie, bo tracę pieniądze. Tracę hajs. Granaty muszę sobie kupywać, bo ja zawsze jak kupuję ten karabin, to ja potem zapominam o granatach.
Czekam, aż tutaj ktoś będzie. Strzał ostrzegawczy. Nie, nie zabijaj mnie. O Boże. Eee... No. Nie powiodło się. Ale w sumie możemy to wygrać. Jak nam dobrze pójdzie. No i wygraliśmy. O, mam bombę. Dobra. Bierzemy akacza. Dobra, lecimy. No, ale kamper, nie? Stary stoi z tym i kampi jak ten. Akurat takich nie lubię. Są na A. Nikogo nie ma.
Okej. Okej, znowu wygraliśmy. Bardzo dobrze, ale ja nie zrobiłem żadnego fraga. To się ceni, widzowie. Eee, tu aż pięć tysięcy? O ja cię aż nie wiedziałem, że to aż takie drogie jest. No i straciłem pięć tysięcy, fajnie. Dobra, lecimy tu. No i tam znowu zapomniałem sobie kupić granatów. Zarąbiście. Szkoda, że tutaj nikt nie ma bomby. Bo też mamy zajęty teren. Bo to strzała, jak widzicie, bardzo mocno nawala, ale bomba jest tu. O, A W P.
No kurde no, bo ten z tym mag, on daje chłopie wszystkim na hita, nie? Nawet jeszcze nie wycelowałem dobrze, aj, nieważne. Aż szkoda gadać, widzowie. E, jakby to też piję za wodę, więc ten chicken, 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 chicken. Będę łowcą kurczaków chociaż, chociaż. O, lepiej. Miałem takie, przeszkadzało mi jedna rzecz mi. No fajnie, trafiłem mu w głowę. Zobaczcie sobie na powtórce, ale no, nie wiem, jak dla mnie trafiłem mu w głowę. I on to przeżył, nie? Nie wiem. Dziwne to wszystko. O, bomba. Ej, możemy to wygrać. Eee, no i wygraliśmy. Jordan. Eee, wezmę A K. W ogóle na A K czterdzieści siedem takie same będę skupowała kulki. I może będzie z tego, nie wiem, jak, jak w prawdziwym życiu gram w C S A. Mocne byłoby. Coś kampił tu. Bo ja mogą wyjść tędy. Ty no chłopie, wyczyściliśmy to i wszystko. M K. A ja nie chcę M K. M K jest słabsza. Gładko poszło, widzowie. A napiszcie, czy tam y, powinien być headshot. Tam co wcześniej, y, y, wcześniej mówiłem, że trafiłem mu w głowę. Napiszcie, bo to jak dla mnie po, powinien być headshot.
Siema. Ej, ale mi coś zacina. O, nie zacina już. Okej, Essa leży. No dawaj. Pik! I takim jakby leżał. Chłopie. Pewien za to dostać pięć milionów złotych. Nikogo ja tutaj nie widzę. Ile tutaj ciał. Chłopie, była tutaj wojna. A bomba została podłożona. O, to był ten, ja myślałem, że to jest terrorysta. To był antyterrorysta. Ale miałem schizę teraz. Co jest? Dobra, wygrywamy to. Eee, A K. Pyk. I lecimy. Napiszcie, jaki wasz jest, jaki wasz jest karabin e, w C S-ie. Jak ktoś nie ma jednego, to możesz sobie wybrać dwa albo trzy. Ja mam takie trzy. M cztery, takie now, nowsze takie trochę. To w antyterrorystach to jest moja ulubiona broń. I A W P i A K cztery. O, zabiłem go! Ale on, oni zaraz mnie zabiją. Aż przeładowałem.
Ty, nie umiałem jej trafić. O! Eee... O! Koktajl Mołotowa. Ja chyba idę dołem. Chyba. No ona się gry... Że nikt tam z, te, z tego parapetu nie zauważył. Trzech na jednego. Mam nadzieję, że wygramy. No i wygraliśmy. Jest siedem pięć. Było cztery. Nie wiem ile. Nie, to już w ogóle się nagrywa. Mm. Już wygrałem siedem pięć. No ale to, to już jest ostatnia runda. Nic nie kupiłem. A. Więc sobie bierzemy tutaj wszystko, co najlepsze. I lecimy to wygrać. I tutaj już nie mam żartów. Tylko tu już gramy na ostro. Ty masz karabin i... Oto... Y... A nie, to nie jest M cztery, sorry.
Fajnie, że tu se rzuciłem. Aha, tutaj i tak nic nie ma, fajnie. Okej, wygraliśmy i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Eee, no i mam nadzieję, widzimy się w następnych. O, patrzcie, nawet tutaj jestem w Krasek. Pułkownik. Najwięcej e, zmasakrował kurczaków. Sześć. No nieźle. Dobra, dzięki wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Elo.